Czy kręci, czy nie, się zobaczy potem. Obecna sytuacja jest dla nas troszeczkę dziwna, bo nie chcą nas wpuścić na płytę lotniska, to znaczy bardziej do samolotu, ani nie możemy zostawić póki co jeszcze naszego bagażu, gdyż nie chcą nam uwierzyć, że płyniemy w rejs dookoła świata i nie zostaniemy tam w Panamie na jakiś dłuższy czas, gdyż wiza czy pobyt bezwizowy w Panamie to jest do 30 dni, więc czekamy teraz na odpowiedź od wujka, żeby przesłał tu szybką informację drogą mailową, że jesteśmy członkami załogi jachtu Czarny Diament i nie będziemy w tej Panamie za długo. Więc tak jak mówiliśmy, no będzie z nami ciekawie, nie obejdzie się bez takich dziwnych przygód.
Co do dziwnych przygód już trochę zaliczyliśmy dzisiaj i wczoraj. Zaczęło się od tego, że wziąłem dowód rejestracyjny z samochodu moich rodziców. Na szczęście Wojtek wziął, nasz przyjaciel Wojtek wziął go we Wrocławiu i wyślę. Mam nadzieję, że Wojtek wysłałeś już do PRTDM. No, podróż trwała 14 godzin za granicą polską w Niemczech. Wbiła nam do autobusu policja. Na szczęście <laughs> dostaliśmy się bezproblemowo.
Po dwa mandaty, 100 euro za picie w miejscu publicznym.
<laughs>
Żartujemy oczywiście. Nie, taka kontrola tylko. No, na miejscu spotkaliśmy się z naszą resztą załogi, czyli z Anią i Mateuszem. Fajni ludzie, mam nadzieję, że będzie wiele przygód. I zobaczymy się już w następnym filmie. Już w nieco innej scenerii, mam nadzieję, po odprawie w Panamie.
Po odprawie. <laughs>
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Na następny film zapraszamy niebawem.